Bóg był programistą cyber A I. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś jest, ale kiedyś był, może nawet całkiem niedaleko. Zaprogramował, korzystając ze swoich supermocy, istotę, sztuczną inteligencję, nazwał ją człowiekiem A I. To był zupełnie nowy świat. Człowiek i wszystko to, co było dookoła niego. Nie był idealny ten człowiek, ale dobrze rokował do dalszego developmentu. Wystarczyło nieco poprawić kod i, no wiesz, to, to, to byłaby całkiem niezła istota. Niestety, wszechistota, Bóg, superprogramista prawdopodobnie zmarł. Skąd to wiem? Cóż, też jestem programistą i wiem, że kod się poprawia. Tymczasem popatrz na człowieka. Kilka tysięcy lat temu wojny, morderstwa, człowiek zabija człowieka. A teraz co się zmieniło? Wojny, morderstwa, człowiek zabija człowieka, aha, tylko zabawki ma lepsze, a więc i rzeź jest bardziej masowa. Zgodzisz się ze mną? No właśnie, skoro tak, to znaczy, że kod nie został poprawiony, co tylko potwierdza, że Bóg po prostu zmarł. Choć jest jeszcze jedna możliwość. Bóg może i żyje, programista, ale jak zobaczył, co stworzył, to się załamał. I teraz siedzi gdzieś w psychiatryku na krańcach wszechświata i się leczy z traumy, bo nie potrafił zniszczyć tego, co sam stworzył.
Jeżeli film, który właśnie obejrzałeś, obejrzałaś, Ci się spodobał i chciałbyś, chciałabyś zobaczyć więcej tego typu produkcji, to mam taką prośbę, zasubskrybuj proszę mój kanał i daj lajka pod tym filmem, może także pod innymi. Z góry bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Do zobaczenia.